Pierwsze to chcę przypomnieć, że komunia nie jest nagrodą za dobre zachowanie, ale wsparciem, <clears throat> pomocą, abyśmy mogli wypełniać coraz bardziej miłość Pana Boga. I Pan Jezus naprawdę pragnie, tak jak słyszeliśmy, że pragnie mówić do nas, to pragnie też przyjść do nas. Także jak tylko można, zachęcam do komunii <clears throat> jak najczęściej. To jest ogromny dar. Jeśli chodzi o najbliższe dni, 2 lutego mamy <clears throat> ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni i wtedy będzie w czasie mszy błogosławienie świec, gromnic i tak dalej. Także to jest 2 lutego o 18. 3 lutego jest tak zwane błogosławieństwo świętego Błażeja. Błażej był biskupem, uratował kogoś, bo mu <clears throat> kawałek ości rybiej w gardle utknął, a później dał świecę komuś innemu. I tak została tradycja, że dwoma świecami się tutaj błogosławi gardło. Także to oczywiście nie jest magia, ale wszyscy, którzy mają jakieś problemy z gardłem i nie tylko, bo może to też być, że mówimy coś strasznie złego, czy dużo przeklinamy, czy dużo narzekamy, czy obgadujemy, to może wtedy warto też przyjść do Pana Boga i prosić o uzdrowienie naszego gardła. 5 <clears throat> lutego to jest pierwszy piątek miesiąca, po mszy jest też adoracja oczywiście. Wcześniej jestem cały czas do dyspozycji, jakby ktoś się chciał spowiadać, szczególnie dla tych, którzy trzymają pierwszych piątków. Później 6, no pierwsza sobota też jest adoracja po mszy i w niedzielę <clears throat> też będzie adoracja 7 lutego. I 7 lutego też będzie msza za tydzień w Grindaviku. Zaczynamy z powrotem tam mszę o 14:30 w tym starym kościółku. Także <clears throat> to zachęcam. Później 11, to jest Maryi z Lourdes, będzie w czasie mszy też rozdawany sakrament chorych. Dla tych, którzy mają przewlekłe choroby, czy jakieś operacje czekające, czy dla tych, co się zbliżają już do wieku <clears throat> starszego, to można przyjmować kilka razy. To wcześniej było ostatnie namaszczenie. Czasami zdarzało mi się, jak szedłem do szpitala, że nie, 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 ja nie umieram, ja księdza nie potrzebuję.
Nie, sakrament chorych można otrzymać wiele razy, jest to pomoc też w naszej chorobie, w naszym cierpieniu. Także <clears throat> zachęcam, powiedzcie też może innym, ale też dzień modlitwy za chorych, o uzdrowienie, ale też o wytrwanie <clears throat> w tym, szukanie Pana Boga w tym. Później 14 w niedzielę będzie msza dla dzieci. Wracamy do tych mszy, które zaczęło się w tamtym roku i później COVID nam je zabrał, ale <clears throat> wracamy do normalności, próbujemy przynajmniej trochę. I wtedy też będzie chórek dziecięcy po raz pierwszy śpiewał. Jeśli są jakieś dzieci, które chcą w chórku dzieci i młodszej młodzieży śpiewać, to zapraszamy na próbę w czwartek o godzinie 19:20. <clears throat> To siostra Ludmiła przyjedzie, jeszcze ktoś tam będzie pomagał, bo już chórek dorosłych się coraz piękniej rozwija, ale na ogół w soboty są, także, <clears throat> ale powoli już to nabiera kształtów zupełnie nieoczekiwanych. Także jest też nadzieja w tym, ale właśnie dla dzieci będzie chórek, <clears throat> we czwartki są próby o 19:20. Także zapraszamy wszystkie dzieci do tego. Ale też 14, Dzień Świętego Walentego, mylnie uznanego za patrona zakochanych, bo to był patron szalonych i epileptyków, a że zakochanie przypomina trochę stan taki epileptyczny <clears throat> czy szaleńczy, no to trochę mu się tak mimochodem też rozszerzyło to na zakochanych. Ale tego dnia zrobimy błogosławieństwo narzeczonych i par, które są ze sobą i które poważnie myślą o ślubie. Jeśli jesteście tylko po to, żeby sobie samotność wypełnić, no dobre to niby jest, ale nie będziemy tego błogosławić na razie. Ale pary, które już <clears throat> są w drodze do sakramentu, też te, które już to wyraziły w sposób właśnie przez zaręczyny, szczególnie tych, to prosimy, zapraszamy do błogosławieństwa 14 lutego w czasie wszystkich mszy. 17 natomiast jest Środa Popielcowa. I teraz będzie to udzielane w inny sposób. Na całym świecie papież <clears throat> powiedział, że będzie mówione tylko raz. Ksiądz mówi raz tylko Albo nawróć się i uwierz w Ewangelię, albo prochem jesteś i w proch się obrócisz. I później będzie posypanie tylko popiołu. Tutaj na Islandii jest bardziej tradycja, że się robi znak krzyża popiołem na czole. Ale będzie bardziej tak jak w Polsce <clears throat> właśnie posypanie tylko popiołem, żeby nie dotykać, żeby ograniczyć jak najmniej kontakt z tamtym. I w związku z tym bardzo zachęcam, jak ktoś ma jakieś palemki z tamtego roku czy z poprzednich lat, żeby je przynieść, to będziemy palić z dziećmi <clears throat> do komunii na popiół, na środę popielcową. Także w następnym tygodniu będzie tam jakiś kosz wystawiony, gdzie możecie te stare palemki, jeśli chcecie oczywiście dać, to je spalimy na popiół. Też jeśli ktoś nie słyszał albo zapomniał, ten Ferðagjöf jest takie 5000, które państwo islandzkie daje każdemu powyżej 16 lat dla wspierania turystyki. I to można przekazać też komuś innemu. To jest na hotele, restauracje, benzynę. Więc jeśli chcecie to przekazać na Kościół, to <clears throat> jeszcze zachęcam, bo to jest przedłużone do końca maja. To było tylko do grudnia na początku, ale teraz przedłużyli to do końca maja. Także możliwość i przekazania, i używania. Jeśli to macie używać dla was, by rodzinę wesprzeć, wzmocnić więzy, jak najbardziej do tego użyjcie. <clears throat> Ale jak ktoś chce przekazać na Kościół, czy nie wie sam, co z nim zrobić, no to na stronie naszej też jest napisane, jak to zrobić. Jak ktoś jeszcze potrzebuje w tym jakiejś pomocy, to też to jest w miarę proste. Nawet taki mamut komputerowy jak ja może to ogarnąć, czy dinozaur bardziej niż to. <clears throat> Także to nie jest zbyt trudne. Też jesteśmy w roku świętego Józefa. Bardzo zachęcam, żeby brać. Tam z tyłu są modlitwa z listu apostolskiego. Jest po polsku, islandzku i angielsku. Szczególnie w każdą środę <clears throat> jest odpust zupełny przy tej czy jakiejkolwiek innej modlitwie do Józefa. Także bardzo zachęcam. Teraz też zaraz pomodlimy się <clears throat> tą modlitwą.
Później są też tam naklejki, te tak zwane kolendowe, które są. Oczywiście kolenda trwa cały czas. Jak ktoś chce, to bardzo chętnie przyjdę i to wtedy dam, ale jak <clears throat> ktoś nie wie, kiedy to będzie, czy chce tą naklejkę już teraz, to naklejki leżą tam z tyłu na stoliczkach, tam gdzie są koszyczki na mszę przy wyjściu. Tutaj nie, ale przy tych dwóch wyjściach, no to można wziąć. Też, <clears throat> jak pewnie słyszeliście, się spotyka koło gospodyń u nas w parafii. Wczoraj było pierwsze spotkanie, było 5 misek faworków ogromnych także to było. Później to, co zostało, to dzieciaki, które przyszły do komunii, to spałaszowały w pół minuty, pół miski były puste. Więc jak ktoś chce, no to warto śledzić, bo tam nie zawsze jest możliwość, żeby wszyscy ci, którzy byli, się zebrali, ale generalnie program jest, żeby to było co 2 tygodnie. Ale jeśli ktoś chce używać naszej sali, żeby się spotkać, żeby razem książkę poczytać, czy szyć razem, czy szydełkować, no sala jest do tego <clears throat> też. Na przykład wczoraj przyszła jedna pani i mówi: wszystko jest tu zamknięte, także nie wiedziałam, gdzie z synem przyjść się pobawić, więc przyszłam do kościoła, bo macie taką fajną salę dla dzieci. Także <clears throat> bardzo się cieszę, że to zaczyna nabierać takiego ten. Także zachęcam, czy do ping-ponga, jak ktoś chce, czy właśnie do jednoczenia się wokół innych rzeczy. Sala parafialna jest też do tego, do waszej dyspozycji. Później jeszcze zachęcam, żeby zasubskrybować nasz kanał na YouTube <clears throat> JP2 Asbru, żebyśmy mogli transmisję prowadzić na żywo i tak dalej. Ale w związku z tym, że YouTube jest trochę ograniczony i mogą zamknąć tam, to też bardzo zachęcam do polubienia czy <clears throat> obserwowania naszej strony parafialnej na Facebooku, Parafia pod wezwaniem Jana Pawła II Asbru Islandia. Tam są też informacje i powoli zdjęcia <clears throat> się pokazują, linki ważniejsze i tak dalej. Ale tam też na ogół są zawsze i homilie, i ogłoszenia, i to już tam zostanie <clears throat> ten. Także to nie chodzi o to, że ja potrzebuję waszych lajków czy subskrypcji, ale żebyśmy mogli łatwiej funkcjonować jako parafia i wykorzystać wszystkie <clears throat> te techniczne oferty, które nam daje dzisiejsze.
I zachęcam do spowiedzi przedświątecznej, <clears throat> żeby ten Wielki Post zbliżający się wykorzystać do tego, jako to szczególne spotkanie z Panem Bogiem. Też jeszcze Kościół cały czas jest otwarty, też w nocy, jak ktoś chce przyjść się pomodlić. Jak tylko tu jestem, bardzo chętnie na rozmowę, na spowiedź, czy żeby dać komunię świętą poza mszami, <clears throat> czy tylko na kawę, jak chcecie wpaść. Zapraszam.